Cześć moi drodzy, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. E, witam Was dzisiaj w reading vlogu z czytania Icebreaker. E, tą książkę dostałam od wydawnictwa You and Ya do recenzji, za co bardzo dziękuję. I tak, e, ten wstęp w sumie nagrywam e, po tym, jak nagrałam już kilka klipów z czytania tej książki, bo ja jestem już na stronie sto sześćdziesiątej czwartej i e, przyszłam tutaj Wam teraz poopowiadać kilka słów o tej książce, bo poprzedni wstęp, który nagrałam, był po prostu taki totalnie bez ładu, składu. No, nic się nie dało z niego zrozumieć, więc mam nadzieję, że tym razem pójdzie mi to trochę lepiej. Więc o czym jest ta książka? Więc mamy tutaj opowieść o dwóch chłopakach, e, którzy chodzą na uniwersytet mm, i należą do szkolnej drużyny hokeja. Jest tutaj Mickey James, który tam, wiecie, jest taki, ma jego ojciec oraz dziadek byli tam jakimiś super hokeistami i on musi podtrzymać tradycję rodzinną i musi być tam jako pierwszy wybrany do draftu. Jakoś tak. Nie do końca znam się na słownictwie związanym z hokejem. Wielu gdzieś tutaj różnych nazw organizacji nie rozumiem, nie znam, typu jakiś N H L chyba było, czy coś takiego. Nie wiem, o co chodzi, ale no. I on rywalizuje z pewnym chłopakiem o imieniu Jason. I Mickey, Mickey'owi <laughs> trudno się odmienia takie imiona, ale podobała się właśnie Jason. Mm, ale jednocześnie też są wrogami, więc mamy tutaj trochę wątek taki enemies to lovers, bo jeszcze nie wspomniałam, a jest to książka z reprezentacją L G B T. Mm, I tutaj po znaczku od You and Ya można dowiedzieć się, czy jest taki, taki, taka reprezentacja w tej książce, czy nie ma, bo bez tej reprezentacji po prostu jest biały ten znaczek. I mm, no ja jestem zakochana, co dowiecie się w dalszej części vloga, jak przeżywałam niektóre sceny, bo no są świetne moim zdaniem. Świetna książka, jak na razie bardzo mi się podoba. Ja w ogóle jestem fanką tego typu książek z właśnie reprezentacją L G B T. Nie wiem, po prostu bardzo lubię tego typu książki, są bardzo przyjemne dla mnie. Nie wiem z jakiej, jakiego, jakiego to przyczyny jest, ale tak mam. Więc ja dzisiaj postaram się troszeczkę przeczytać, chociaż nie wiem, jak mi to pójdzie, bo od ostatnich chyba wczoraj nic nie czytałam, bo po prostu nie mam ochoty, więc stwierdziłam, że nie chcę się zmuszać, bo chciałabym tą książkę przeczytać z chęcią i ocenić ją tak, na ile jest warta.
Jak na razie po prostu cudna. Więc e, do zobaczenia. Teraz zapraszam do oglądania dalszych klipów, e, które już część nagrałam, <laughs> więc cześć! Okej, <clears throat> okay. Więc jak ja czytam jakieś słodkie momenty w książkach, to ja o wiele bardziej reaguję niż do takich bardziej smutnych momentów, smutnych w cudzysłowie, e, czyli jakichś erotycznych scen, to w ogóle mam kamienną twarz, a jak jest jakaś romantyczna scena, to jestem taka... Albo taka głupota, taka naprawdę głupota, która w sumie nie ma nic, nie wnosi zbytnio do książki, ale... Ale ona mnie rozczula i jakby... Okej, moi drodzy, więc e, przed chwilą ćwiczyłam i wyglądam trochę jak siedemnaście nieszczęść, ale czytam Icebreaker. Jestem na stronie sto sześćdziesiątej. Mam nową miłość, okej? Jak na razie. Kocham. Ale <laughs> jestem w połowie. W połowie. Ale wszystko już jest okej. Rozumiecie, co to znaczy? To znaczy, że za chwilę coś się skopci. Naprawdę tak się potężnie skopci. Więc e, chciałabym, żeby było szczęśliwe zakończenie. Bardzo bym tego chciała. Boję się tego. I dlatego chcę doczytać z jednej strony, ale z drugiej strony nie chcę, bo jakby nie chcę tego kończyć, bo bardzo polubiłam bohaterów i, i super mi się tą książkę czyta. Nie wiem, dawno tak miło żadnej książki mi się nie czytało. Więc... Mm, no ale... Kocham. Po prostu oni razem. Tyle tylko powiem. Tyle. Kocham ich. Kocham. Kocham. Po prostu kocham. Ale skupmy uwagę jeszcze na okładce, bo z jednej strony ta okładka jest taka zwyczajna i w ogóle, ale z drugiej strony jest bardzo ładna. Bardzo mi się podoba. Nie wiem, coś w niej jest takiego, że przyciąga mój wzrok. No taki proszę, o. Tu ma również taki fajny akcent od e, właśnie wydawnictwa, że książki, w których bohaterowie są, you know, oj, o, e, gdzie jest to książka z reprezentacją L G B T. Czekajcie, wyjmę. Mają właśnie taką inny kolor tego oznaczenia. Rozumiecie, o co mi chodzi? Tego znaczka wydawnictwa. Rozumiecie, o co chodzi? Bo tutaj mamy książki właśnie, gdzie jest reprezentacja, a tu, tu jej nie ma, więc No. Um, so, to jest Malice, te, również świetna książka, również z wydawnictwa You and Ja. Bardzo, bardzo fajna, bardzo polecam. Um, ale to nie o tej książce jest dzisiaj film, tak? Tylko o, o tej książce i może niektórzy z Was nie wiedzą, ale ja uwielbiam książki właśnie z, gdzie jest, z, gdzie jest związek między mężczyzną a mężczyzną, to po prostu kocham. Jedną z moich ulubionych książek jest Arystoteles i Dante. Więc no, come on. Serio, jedna z moich ulubionych książek to właśnie są książki Arystoteles i Dante. Red, White and Royal Blue też bardzo lubię. Siedmiu mężów Evelyn Hugo. Ale to jakby kobieta kocha kobietę, ale still w reprezentacji L G B T jest, więc tak. Więc ja teraz idę coś zjeść, bo jestem głodna. Ja jestem głodna i potem lecę dalej czytać, bo kurczę no, lowkam, lowkam totalnie. Chciałabym to skończyć jutro, więc dzisiaj chciałabym jeszcze trochę poczytać. Moim celem było właśnie dotrzeć do połowy, ale ja lecę czytać dalej. Koniec, kropka, i lecę, lecę czytać dalej. Buziaki. Cześć moi drodzy. Przychodzę dzisiaj do Was drugiego grudnia, aby w końcu skończyć tego vloga i opowiedzieć moją recenzję o Icebreaker. Zajęło mi to długo, sorry, ale po prostu tak. Um, w pewnym tygodniu, jednym tygodniu nie miałam po prostu siły i nie wiedziałam, co opowiedzieć o tej książce, a w tym się niestety rozchorowałam i wyszło tyle z tego, że no. Jednak przed tym, jak opowiem wam troszeczkę o tej książce, moi drodzy. W ogóle kamera stoi, znaczy kamera, <laughs> kamera, kamera, telefon stoi krzywo, o, prościej. Moi drodzy, po pierwsze, widzicie to? W końcu powiesiłam mój obraz. No nie powiecie mi, że ta ściana nie wygląda pięknie. Jest trochę pusta w tym miejscu, tu, o, słuchajcie, nie umiem tego pokazać. Tu, czekajcie, druga strona palec.
Tu, tu i trochę tu. Jednakże prezentuje się coraz lepiej. No, ale w sumie nie o tym chciałam mówić, tylko Icebreaker. Więc skończyłam. Oceniłam tę książkę chyba na cztery gwiazdki albo cztery i pół, nie pamiętam. Jakoś tak. Bardzo mi się podobała. To była bardzo przyjemna książka. Bardzo lubiłam głównych bohaterów. Zakończenie mnie trochę zawiodło, ale się nie dostałam odpowiedzi na zakończeniu i to mnie boli. Mm, więc a, wnoszę o zmianę zakończenia lub o drugi tom. Potrzebuję wiedzieć, jak się to skończyło. De facto, tak głównie, bo to zakończenie jest szczęśliwe. Taki, taki lekki spoiler. Ale nie dostaję odpowiedzi jednej. Moim zdaniem rzecz, która po prostu pragnęłam, żeby wiedzieć, więc no, dlatego trochę słabsza ocena. Um, była to bardzo przyjemna książka, świetnie się przy niej bawiłam, bardzo przyjemnie mi się ją czytało, więc zdecydowanie ją polecam. Um, bardzo polubiłam głównych bohaterów, są świetni. W ogóle wszystkich bohaterów bardzo lubiłam. Co prawda Mickey James czasami się zachował tak karygodnie, znaczy tak strasznie cringe'owo, że ja po prostu myślałam, że tam wykituję serio czytając tą książkę. Ja w pewnym momencie. Myślę, że każdy wie, jaki to był moment. Myślę, że każdy wie, jaki to był moment. Ale mówię tutaj o... Ach, jak to by określić, bo ja tego nie zaznaczyłam chyba. Ale to jest w szyfrze, powiem tak, samolub. Może ktoś ogarnie czytający to. I po prostu ta scena była tak głupia. Moim zdaniem w ogóle straszna. A po tej sytuacji było mi strasznie smutno. Tym, co się potem wydarzyło i po prostu płakałam w tej książce. Ja. Ja. Marta, ja. Rozumiecie? Ja nie płaczę na książkach, to się nie zdarza. Ogólnie witam Was, Marta z przyszłości, montująca ten film w końcu po miesiącu. Więc yy, okłamałam Was, nie płakałam na tej książce, miałam łzy w oczach, ale nie płakałam. Nie wiem, dlaczego powiedziałam, że płakałam, ale nie płakałam, nie była aż taka smutna, więc chill. Ostatni raz chyba na książce to miałam łzy w oczach, jak czytałam Niewidzialne życie Addie LaRue, więc damn, no. <clears throat> Zdecydowanie Wam polecam. Okej, moi drodzy, więc kończąc już moją pogadankę o Icebreaker, zdecydowanie polecam Wam tą książkę. Jest świetną książką z reprezentacją um, właśnie L G B T. Moim zdaniem cudowna. Cudowna. Eee, niedługo też pewnie się pojawi, nie wiem kiedy wrzucam ten film. Albo już jest, albo niedługo będzie post na moim Instagramie o tej książce, więc tam też również zapraszam. E, no i to w sumie tyle. <laughs> E, I zaczęłam, czytam ostatnio Strażnika Pauliny Hendel, jestem na stronie dwieście siedemdziesiątej ósmej, więc zostało mi mało. I bardzo mi się podoba, ale to myślę, że w innym filmie Wam o tym po- poopowiadam, więc cześć!